Cześć, dzień dobry, cześć, witajcie. Dziś wam pokażę, jak przejść Extreme Disicret Memory. To jest dosyć trudna gra. Przeszłem ją całą. Sprawdźcie jak. Tak, na przykład bierzemy sobie start key'a, odblokujemy to, bierzemy sobie green key, jak jest tutaj. Chodzimy na dół, nie martwcie się. Tu nas nie załatwi. Tu jest i tu schodzimy tu. I hop. Tu mamy to. I bierzemy. Na razie mamy mało przedmiotów w ekwipunku, ale za chwilę coraz bardziej. Czego nie otworzymy, to tam będziemy potrzebowali kolejny przedmiot lub znajdziemy kolejny przedmiot. Tutaj to. I tutaj to. Bierzemy sobie Red Key'a. Jak ja wziąłem pierwszy raz Red Key'a, to musiałem sprawdzić na YouTubie. Ale zauważyłem jedną rzecz. Właśnie to. <laughs> Tam w rogu. Tam jest taki prawie niewidzialny. Bo trochę go widać. I to jest pomarańczowy klucz. I tak. Potem idziemy sobie tutaj na górę. Nie. Co mówię? Tutaj idziemy. Tylko uważajcie na tamte lasery. Tutaj idziemy i mamy niby tylko ten klucz. Ale naprawdę. To jest drugi klucz. Gdzieś tu. No. Dark Blue Key. Jak widzicie, na razie sporo mamy w ekwipunku. Musimy przejść tu. I wyjdziemy na dwór. Na dworze nas nie zaatakuje nic, tak jak w Extreme House. Extreme House obiecuję, też wam kiedyś nagram. I uwaga, to jest to. Idziemy. I idziemy aż do góry. Do góry idziemy. Odblokowujemy to. Tak? Halo. A tam, nieważne. I bierzemy sobie z tablicy klucz niebieski. A tak, klucz niebieski jest nam potrzebny na dworze. Mamy to w ekwipunku. O, to jest duży ekwipunek. Na serio. I tak. Idziemy tu. Odblokowujemy. Tu na górze jest czarny klucz. Bierzemy go.
I idziemy na górę. I uwaga, tutaj po... tak jest. Czarny klucz. I tutaj jest tam. Tu musimy iść i odblokować to. Tak. Na górze jest gaśnica, taka niewidoczna, bo to jest wiadomo, jest Team disicret Memory. Jak ktoś by chciał zagrać w Piggy disicret Memory, to przykro mi, disicret Memory zostało usunięte, bo to był taki tylko eventowy chapter, wam powiem. Ale nie wiem, co się przejmować, bo mam Extreme disicret Memory i teraz sobie sprawdzę ekwipunek na szybko. Mamy. Dobra. Nieważne. I idziemy sobie tu. Na dół. Nie, żadna postać, która tu stoi, nie załatwi was. Teraz pytacie się pewnie, FIKS MIKS, a co będzie z deską? A zaraz wam pokażę. I teraz schodzimy sobie niżej. Uwaga, to my może być was zaskoczyć. Tadam! I robimy sobie pęk i pęk. I powinniśmy to mieć. Mamy? Nie mamy! No tak, w sumie nie mamy. A teraz pokażę wam, dlaczego tego nie mamy. Gdzie to jest? A tuż musimy się przejść na górę z powrotem. Oczywiście tego się nie da otworzyć, żeby normalnie mógł sobie wskakiwać. Musimy iść... Nie, musimy iść tu. Musimy iść do kuchni. W kuchni jest. Musicie zrobić takiego niby glitcha, ale to jest potrzebne w grze. Używajcie go lepiej na taki sposób, który jest troszeczkę trudniejszy, ale za to bardziej mo- dla mobilnych telefonów jakby dla mnie. I mamy. Idziemy na górę.
Stawiamy deskę. Przechodzimy i za Robim jest zielona karta. I schodzimy z powrotem na dół. I mamy biały klucz. I idziemy na górę. Tam, gdzie odblokowaliśmy niebieski klucz, czyli z tego, tej tablicy. I uwaga, uwaga. Marszem do góry. Ja, i da się coś takiego zrobić. Jak wam się odcinek podobał, zostawcie łapę w górę i subskrypcję możecie zostawić, bo dobijamy do dwustu subskrypcji, a to bardzo dużo, więc dzięki za oglądanko i pa pa.